Dzień dobry, dzisiaj przedstawię Wam jedną z ciekawszych latarek, jakie przyszło mi testować. Jest to Astrolux W P pięć. Dlaczego ta latarka jest taka ciekawa? No i tutaj mamy całą odpowiedź. W tej latarce są dwie technologie. Naokoło mamy tutaj technologię L E D, a w środku mamy technologię L E P. Czyli te diody tutaj dookoła, które możecie zobaczyć, takie żółte czy pomarańczowe, no to są L E D-y, a na środku mamy L E P-a, czyli można powiedzieć tak w skrócie, że wiązkę laserową. Myślę, że od razu Wam to zaprezentuję, żebyście wiedzieli, o co chodzi. Włącznik jest tutaj. No i tutaj też mamy taki drugi przycisk, ale on służy do przełączania trybów, a typowo włączenie odbywa się w tym miejscu. Także zobaczcie. Teraz włączył się L E D. No i teraz mamy L E P-a. Jeszcze raz. L E D i L E P, czyli L E D i laser. Od razu dodam, że latarkę tą otrzymałem od firmy Banggood. To nie jest żaden post sponsorowany. Nie chciałem tutaj wrzucać żadnych linków polecających do latarki, z których miałbym jakiś tam procent. Nie chciałem tego, zaznaczyłem od razu. Chcę po prostu przetestować sobie latarkę. Także nie macie żadnych linków, niczego. O to chodzi, żeby te recenzje były rzetelne. Jakiś czas temu zainteresowałem się technologią L E P. No i mega się nakręciłem na te latarki. No i to jest właśnie L E P, który kupiłem sobie wcześniej. Jest to Nlightd L trzy, ale o nim może później, bo dzisiaj będziemy testować Astroluxa. Jest to w ogóle pierwsza moja latarka z tej firmy. No i nie jest to oczywiście żadna bazarowa zabawka, tylko pełnoprawny produkt. Marka jest bardzo długo na rynku, jest znana i ceniona, także tutaj lipy na pewno nie będzie. No i co mega mi się podoba w tej latarce, to jej kształt, kompaktowość. Szczerze powiedziawszy, zanim kupiłem tego Nlighta L trzy, no to zastanawiałem się jeszcze mocno nad Icebeamem M jeden Terminatorem. No ale koniec końców zakupiłem tego L E P-a jako pierwszego. No a teraz przyszło mi testować L E P-a numer dwa. No i w sumie, jeśli się uda, gdy będą warunki trochę korzystniejsze, czyli jak będzie noc, no to możemy sobie przetestować moc L E P-ów. Tutaj tysiąc czterysta metrów bodajże zasięgu, a tutaj tysiąc trzysta pięćdziesiąt. Wróćmy natomiast do Astroluxa W P pięć. Tutaj mamy z tyłu włącznik. Włącznik, switch, jak zwał, tak zwał. On jest podświetlany delikatnie na niebiesko. Wieczorem będzie to widać. No i żeby odpalić latarkę, to jak Wam już pokazywałem, musimy nacisnąć właśnie ten włącznik. I w tym momencie Pojawia się tutaj, zakładam, że stan naładowania. Żeby to jeszcze sprawdzić dokładnie, musiałbym trochę rozładować to ogniwo. No i od tego ogniwa w sumie zaczniemy. Jest to ogniwo dwadzieścia jeden siedemset, oznaczenie pięć tysięcy miliamperogodzin pojemności, także naprawdę solidna bateryjka. No i ciekawostka, jest ładowane ono z U S B C. Myślę, że do takiej latarki ogniwo dwadzieścia jeden siedemset będzie bardzo sensownym rozwiązaniem, no bo tutaj mam na przykład w Nlightcie osiemnaście sześćset pięćdziesiąt, ale do zestawu jest też dorzucona krótsza tubka, czyli możemy zastosować mniejsze ogniwo osiemnaście tysięcy trzysta pięćdziesiąt bodajże. No i tutaj tak samo możemy też te mniejsze ogniwo zastosować. Ta latarka w tym miejscu miała zamontowany taki plastik, który pomagał w trzymaniu tej latarki, żeby w ten sposób móc sobie ją złapać. Zakładam, że było to do tego, ale ten plastik sobie zdemontowałem, bo jakoś wygodniej mi bez niego. No i co? I jest też smyczka dorzucona do zestawu, smyczka jak smyczka, ale z ładnym logem Astroluxa. Możemy ją sobie zamontować z tej, jak i z tej strony. Latarka jest w zielonym kolorze. W sumie tak się składa, że ostatnio wszystkie latarki trafiają mi się właśnie w zielonym kolorze. No i nie wiem czemu, też na przykład na AliExpress często są one na promkach, a kolor jest naprawdę całkiem zacny. Ta latarka ma też niebieską i czerwoną diodę, taki tryb mrugający. Pokażę Wam, jak to działa, ale uważam, że jest w sumie bez sensu, no bo po co nam coś takiego? Bardziej przydatna by była sama czerwona dioda na przykład. No i wtedy ładne czerwone światło byłoby bardziej użyteczne. Gdy klikamy dwa razy, no to właśnie włącza nam się ten tryb, a po kliknięciu trzy razy przycisku mamy białe strobo. No i teraz, żeby włączyć L E D-a z L E P-em równocześnie, no to po prostu w obojętnie którym momencie przyciskamy ten przycisk. No i teraz włączył się L E D z L E P-em równocześnie. No i zobaczycie wieczorem, jak to będzie działało, bo naprawdę zrobi to robotę, bo pod nogami będziecie mieli oświetlony teren, no i punkcik również będzie oświetlony. L E D plus L E P. Technologia mega ciekawa. Uważam, że będzie to przyszłość w latarkach, no bo jest to jednak bardzo uniwersalne rozwiązanie. No bo gdy macie takie dwa źródła światła, no to nie potrzebujecie nosić dwóch latarek. Chyba że macie latarkę z zoomem, ale o dobrą latarkę z zoomem, no to jest naprawdę ciężko. Bo tak naprawdę, żeby mieć uniwersalne źródła światła, no to co musimy zrobić? No są trzy opcje. Albo posiadamy dwie latarki, czyli na przykład takiego lepa osobnego, no i powiedzmy też zwykłą latarkę z szerokim światłem. No i wtedy mamy I szeroko, i daleko. Druga opcja no to latarki z zoomem, czyli na przykład Konwoj Z jeden. Taki konwoj jest na pewno ciekawą latarką, ale jest też dosyć szeroki. Gabarytowo wydaje mi się, że jest mniej wygodny. Ten jednak jest całkiem wygodny w noszeniu. Przede wszystkim dzięki właśnie takiemu kształtowi latarki. No bo wspomniany wcześniej przeze mnie Icebeam M jeden jest latarką wybitnie ciekawą, ale jednak taki kształt prostokątny, takiej mydelniczki nie do końca może być wygodnym. Wydaje mi się, że może uwierać w rękę. A to klasyczny kształt latarki i myślę, że w taką technologię warto iść, w takie kształty ogólnie. No i właśnie zacząłem mówić o tym Icebeamie, no i też o tym Astroluxie, czyli trzecia opcja, czyli dwa w jednym. A możemy mieć tak naprawdę trzy w jednym, bo Icebeam M jeden ma jeszcze zoom w lepie. Tego tutaj oczywiście nie ma. No i od razu zaznaczę, że latarki z technologią L E P nie są tanimi latarkami, no bo średnio za taką latarkę trzeba dać z pięćset sześćset złotych. Koszt takiej to jest sześćset złotych, takiego Enlighta, a takiego Astroluxa czterysta pięćdziesiąt złotych na Banggoodzie bodajże. Może troszeczkę mniej na nowe konto. No a Icebeam M jeden no to najtaniej na promkach gdzieś tam za osiemset pięćdziesiąt złotych. Także no, przebitka do zwykłych latarek z technologią L E D jest no, potężna. No bo koszt dobrej latarki z technologią L E D no to jest sto pięćdziesiąt do dwieście złotych i macie już naprawdę fajną, ciekawą latarkę. Nawet takiego Sofirna S C trzydzieści jeden nieraz za sześćdziesiąt złotych na promocjach możecie wyrwać. Za sto złotych bez promocji. No ceny są naprawdę różne, ale L E D y ogólnie nie są jakoś wybitnie drogimi latarkami. Ta technologia L E P właśnie tyle kosztuje. Nie będę teraz oczywiście omawiał, co to jest technologia L E P, no bo jest to tak skomplikowane, że musiałbym czytać z kartki. To są po prostu jakieś reakcje chemiczne. Z tego, co tam gdzieś kiedyś czytałem, tak najprościej tłumacząc, no to jest po prostu niebieski laser, który odbija się od, nie wiem, jakiegoś tam obiektu fosforowego. No i ten laser, niebieska wiązka zamienia się w białą wiązkę lasera, która też nie jest tak niebezpieczna jak ta niebieska. No i ona daje właśnie te źródło światła laserowe. No, nie chcę tutaj się wymądrzać, no bo naprawdę musiałbym czytać z kartki, żeby to zapamiętać, bo nie są to proste technologie. No i taki L E P oczywiście jest droższy w produkcji, latarki są też droższe. L E D jest w sumie bardziej uniwersalną latarką. Teraz mam właśnie włączonego L E D a. Nasuwa się tu w sumie zasadnicze pytanie, czy ta technologia L E P jest warta dopłaty. No i jeśli chodzi o zasięg świecenia, no to na chwilę obecną nic nie jest w stanie chyba zaświecić dalej, jeśli chodzi o takie latarki, które możemy kupić, także no L E P bije wszystko na głowę, ale chociażby taki konwoj L dwadzieścia jeden B na diodzie S F T czterdzieści, który również posiadam, on kosztuje bodajże dwieście złotych. Tak naprawdę jest w stanie dorównać zasięgiem praktycznie tej latarce Nlightowi L trzy. Ten L E P będzie oczywiście minimalnie dalej rzucał gdzieś tam na drzewa, ale problem jest w tym, że latarka może mieć nawet dwa kilometry zasięgu, ale ludzkie oko nie jest w stanie już tak daleko zobaczyć, więc tak naprawdę latarka do półtora kilometra powiedzmy zasięgu jest no taką latarką wystarczającą. Z tego co kojarzę, wcześniejszym właśnie modelem, jakby poprzednikiem tego Astroluxa, no to był model W P trzy. To jest chyba taki najbardziej popularny L E P od lat na Banggoodzie dostępny. No i tam podają, że on rzuca do, nie wiem, około trzech kilometrów, chociaż to też na pewno jest nierealne. Myślę, że dwa kilometry to tak maksymalnie. No ale jest też na pewno latarką dużo większą, cięższą. No nie jest po prostu tak kompaktowym urządzeniem. Ale jedno trzeba tutaj powiedzieć, że im latarka będzie właśnie większa gabarytowo, będzie miała tutaj większy odbłyśnik, no to ona będzie świeciła po prostu dalej. Tylko trzeba zaznaczyć, że Astrolux W P trzy jest latarką, która jest tylko lepem, a tutaj mamy lepa z L E D-em. I dla mnie jest to rozwiązanie idealne. Jest to pierwsza taka latarka, którą posiadam z takimi dwoma technologiami naraz. No i widzę już, że jest bardzo użyteczna, ale to w sumie pokażę Wam wieczorem, no bo tutaj niewiele teraz zobaczymy. Możemy tylko zobaczyć, jak mocny jest ten L E P. Widzicie źródło światła na tym drzewie, jak to jest skupione. No i jeśli chodzi o latarki, dodam jeszcze jedno, że jeśli ktoś chce wejść w taki świat latarek, no to niech zacznie sobie właśnie od chociażby Sofirna S C trzydzieści jeden Pro, osiemdziesiąt złotych, sześćdziesiąt złotych. Jest to już do dostania w takich pieniądzach, no a później, jak już zagłębimy się trochę w temat, będzie to ostatnia latarka, jaką potrzebujemy. A być może w ogóle jej nie potrzebujemy, no bo L E P, no to już jest tak naprawdę zabawka. To jest dla pasjonatów świecenia latarkami. Myślę, że jest bardzo mały odsetek ludzi, którzy rzeczywiście używają tego do jakichś zastosowań takich technicznych. Bardziej to jest po prostu zabawka. L E P to jest no fan, fan ze świecenia. Taki laserek, że możemy sobie bardzo daleko przyświecić jakiś obiekt. Z zastosowań, o których słyszałem, no to jedynie ludzie, którzy gdzieś tam śledzą zwierzęta na zasadzie obserwacji, ale to trzeba wtedy połączyć z lornetką czy tam z lunetą i wtedy taką latarką, takim L E P-em sobie doświetla obiekt jakiegoś zwierzaka. No bo ludzkie oko niestety tak daleko nie zobaczy, nawet gdyby ten zwierzak gdzieś był półtora kilometra dalej. No i też gdzieś niby kurierka, czyli doświetlanie adresów wieczorem, ale czy wieczorem się jeździ? No, słyszałem też takie teorie, żeby przyświecić po prostu na budynek, nie budząc wokół wszystkich sąsiadów, oświetlając cały budynek, tylko na przykład numer domu.
Może wy znacie jeszcze jakieś zastosowania tej latarki, bo myślę, że dużo z nich to jest taka dopisana po prostu na siłę. Trzeba sobie powiedzieć to jasno, że bardziej jest to zabawka. Ale ze względu na to, że ta latarka posiada też L E D-a, to uważam, że jest to już wtedy bardzo użyteczne urządzenie. Jednym słowem, wychodzisz na podwórko, bierzesz taką latarkę, zawsze tutaj ją włączasz z tyłu, latarka jest włączona i tutaj sobie regulujesz moc. Masz trzy tryby świecenia. Pierwszy, drugi, trzeci, cztery, przepraszam, cztery tryby. No i zobaczycie to wieczorem, ale już coś tam widać na tym drzewie. I wtedy macie po prostu zwykłą latarkę, a świeci to naprawdę konkretnie. No i barwa jest tutaj taka sześć i pół tysiąca kelwinów, czyli taka no biała. Jest mniej w sumie niebieska niż w tym Nlightcie. Dosyć przyjemna barwa, tutaj nie ma co narzekać. Ogólnie lepy są barwy zimnej, ale teraz tu akurat opowiadam Wam o ledzie. No a gdy chcecie przyświecić sobie i szeroko, i daleko, no to wtedy przytrzymujecie włącznik i zobaczycie, jak to daje, ale to już wieczorem, no bo naprawdę nie jestem w stanie Wam tutaj za wiele teraz pokazać. Zróbmy sobie już może teraz takie szybkie podsumowanie, czy warto iść w technologię L E P. Jest to technologia, którą wybierzecie na samym końcu, gdy już przejdziecie wszystkie etapy posiadania latarek, ale i tak zacznijcie od taniej latarki, no i kupcie sobie jakąś latarkę czołową, taką, którą zakładacie na głowę, bo to jest jednak najbardziej użyteczna latarka, którą najczęściej się używa. Gdziekolwiek pójdziecie do warsztatu, do garażu, na strych, macie wolne ręce i zacznijcie od jakiejś po prostu dobrej czołówki. Wracając już do samej technologii L E P, do tych latarek, rozważcie je na samym końcu, jeśli już poczujecie tego, nie wiem, bakcyla do kupowania latarek, jeśli będzie to jakieś tam wasze hobby, jeśli będziecie chcieli spróbować czegoś nowego, czy po prostu mieć coś do zabawy. No ale wtedy warto sobie rozdzielić to na właśnie typowe lepy, które są po prostu z jednym źródłem światła oraz ledy z lepami. Ja uważam, że lep to jest typowa zabawka, która nie ma ledów, no bo poza zaświeceniem sobie właśnie w jakiś daleki obiekt, czyli głównie do zabawy, nie ma ta latarka jakichś większych zastosowań, nie ma jakiegoś takiego większego sensu poza tą właśnie zabawą. A latarka, która ma dwa źródła światła, ma już naprawdę sens i zmienia to w sumie całą zasadę tej gry, no bo jest to już wtedy całkiem uniwersalne urządzenie. Możemy używać tego jako zwykłej latarki. A przy okazji mamy dodatkowego lepa, czyli możemy sobie przyświecić dalej, możemy się też pobawić. Także tak naprawdę to jest przyszłość latarek, czyli L E D z lepem.
Czy to zrewolucjonizuje rynek? Raczej nie, no bo cały czas będzie to na pewno dosyć droga technologia. Kiedyś stanieje, ale zanim to nastąpi, to na pewno jeszcze minie trochę czasu. Takie mam podejście do właśnie lepów. To jako typowa zabawka, a to widzę, że jest naprawdę całkiem uniwersalne. No i czekam też na następcę Icebeama M jeden. Będę po prostu obserwował rynek, co tam się będzie działo. Ale nie ukrywam, że chyba wolałbym latarki w takim właśnie kształcie. No bo to naprawdę przyjemnie i wygodnie się trzyma, fajnie się z tego korzysta. Ja po prostu uważam, że kompaktowość też jest w cenie, bo mając naprawdę sporo latarek i tak najczęściej używam tych, które są dla mnie najwygodniejsze. Tak samo mam na przykład Sofirna S P trzydzieści sześć Pro, który jest całkiem dużą latarką. To jest naprawdę cegła. Jest na tyle niewygodna w ręce, że bardzo rzadko z niej korzystam. Leży gdzieś na półce. A taki Sofirn S C trzydzieści jeden Pro, który był powiedzmy dwieście procent tańszy, jest używany przeze mnie dosyć często, także na to też warto zwrócić uwagę. No i co? I to chyba tyle. Widzimy się w wieczornym teście tych latarek, a w zasadzie tej latarki, no i tego Nlighta dodatkowo. Astrolux W P pięć. Za chwilę będę nagrywał nocny test latarki, ale jeszcze jedna rzecz, taka mała wada, którą zauważyłem. Tutaj producent zastosował ogniwo, które jest jakby wydłużone kształtem. Klasyczne ogniwo dwadzieścia jeden siedemset jest troszeczkę krótsze, przez co jest luźne w tej latarce. Można oczywiście tutaj coś przerobić, dać dłuższą sprężynkę chociażby, albo zastosować jakąś tu okrągłą blaszkę pod to. No nie wiem, coś tutaj można by zdziałać, no ale powinno być to w standardzie, no bo w takiej sytuacji zapewne wymusza to zakup ogniwa ze strony producenta. Nawet nie wiem, ile ono kosztuje, ale zakładam, że takie ogniwo nie będzie tanie, tym bardziej, że jest ładowane na U S B C. No i dobra, jest już chyba wystarczająco ciemno, żeby Wam pokazać, jak to świeci. Zobaczymy sobie technologię L E P oraz L E D. Także o, możecie też zobaczyć od razu switcha niebieskiego. No więc włączam. Latarka odpaliła się w L E D-zie. No i teraz mamy tryb low, najsłabszy. Całkiem już to daje tutaj nam światło. Nie można powiedzieć, że nic tu nie widać. Troszeczkę mocniejszy, drugi tryb.
Trzeci tryb. Tu już jest naprawdę konkretnie. No i turbo. Tryb czwarty. No jest naprawdę elegancko. Teraz wyłączę i zobaczycie. Przelećmy może sobie wszystkie tryby, żeby było wiadomo, o co chodzi. Gdy włączamy główny przycisk, włącza się L E D. Wyłączamy, jeszcze raz naciśniemy, no to mamy już lepa. No i tak wygląda L E P, czyli laserek. To już jest konkretne światło. Teraz gdy włączymy, znowu odpala nam się L E D, L E P, L E D, L E P. No widzicie, o co chodzi. No i zawsze ta latarka włącza się w tym najsłabszym trybie, w trybie low. No i teraz taki fajny bajer, czyli przyciskamy włącznik, ten tutaj na środku, i odpala się L E D z lepem jednocześnie. I to jest już naprawdę fajna opcja, no bo zobaczcie, mamy oświetlone tutaj wszystko pod nogami, jest szeroko, no i też możemy sobie doświetlić jakiś dalszy obiekt. Teraz gdy naciśniemy, no to przełącza nam się znowu w najsłabszy L E D. No i tak naprawdę poza tymi trybami są jeszcze stroboskopy, a stroboskopy wyglądają w sumie tak, jak już Wam pokazywałem, ale taki bezsensowny tryb. Tutaj mógłby być tryb czerwony. Zdecydowanie byłoby to lepsze. Trzy razy białe strobo. No i co ciekawe, ten stroboskop jest, jak widzicie, z lepem, czyli do samoobrony idealny. Możecie oświecić kogoś, kto stoi naprawdę daleko. No i tak naprawdę to są wszystkie tryby tej latarki. Wszystko, co ona ma, jeśli chodzi o oświecenie. Wychodzicie wieczorem na podwórze, jeśli na przykład mieszkacie na wsi, zróbmy sobie taki scenariusz, odpalacie latarkę, macie normalny tryb. Fajnie, że ten przycisk jest podświetlany, czyli znajdziecie w nocy, gdzie leży ta latarka, a w zasadzie na podstawie tego switcha znajdziecie ją w nocy, no bo jak włączamy, no to włącza się ten. No jak odpalicie już sobie latarkę w tym trybie, no to wybieramy sobie odpowiedni tryb i co? I mamy zwykłą latarkę. Fajnie świecącą, szeroko. Większość osób potrzebuje właśnie takiego światła, jeśli chodzi im o szerokie takie zastosowanie przyświecenia. No naprawdę jest całkiem szeroko. O, tutaj będzie to chyba fajnie widać. No i teraz chcemy od razu zaświecić dalej, przyciskamy. No i patrzcie, i szeroko, i daleko. Zobaczcie, gdzie to sięga. Bardzo, bardzo daleko.
Z tego co podaje producent, tysiąc trzysta pięćdziesiąt metrów. Oczywiście na pewno będzie to trochę mniej, ale i tak jest daleko. No a jeśli chcemy samego mieć lepa, no to musimy wyłączyć latarkę i ją po prostu włączyć. I wtedy jest sam lep. A teraz mamy dodatkowo leda. L E D, lep, L E D, lep. No i tak w kółko, nie? A przycisk włączony, przytrzymany. Dwa tryby naraz. I to jest też chyba najbardziej takie użyteczne i ciekawe. Taki właśnie tryb. No i teraz jeszcze pokażę Wam, jak wygląda to w porównaniu z Nlightem L trzy, którego też mam. To jest Nlightcik. On ma tylko samego lepa, tutaj nie mamy leda, ale ta latarka jest, wydaje mi się, że mocniejsza, mimo że ma niby tysiąc lumenów. Tam podają tysiąc trzysta pięćdziesiąt lumenów, ale nie wiem, czy dla łącznej wartości, czyli lepa z ledem, no bo jednak ta latarka jest mocniejsza. Ma przede wszystkim szerszą wiązkę. Jak zaświecimy, to kółeczko na końcu jest większe i więcej widać. Teraz odpala się w słabszym trybie, w mocniejszym i to jest tak naprawdę wszystko. Jeszcze trzykrotnie jak naciśniemy, no to włącza się stroboskop. No i dobra, spróbuję nagrać dwie latarki jedną ręką. Odpalam Nlighta w maksymalnej mocy. No i teraz odpalam Astroluxa. Chyba widzicie, jaka jest różnica. Nlight jest większy, jest po lewej stronie, a po prawej stronie mamy Astroluxa. I tak jak patrzę na obiekty, które są dalej, to wydaje mi się, że ten Astrolux nawet jest troszeczkę bardziej skupiony, ale to są tak małe różnice, że ciężko jest wychwycić. Na pewno w tej szerszej latarce po lewej stronie, czyli w Nlighcie, która świeci szerzej, no obiekt jest na końcu bardziej doświetlony, no bo mamy większe skupienie. Ale co w sytuacji, gdy mamy tylko jedną latarkę? No gdy mamy jedną latarkę, no to co możemy zobaczyć z takim lepem w nocy? No niewiele, jeden obiekt. A co się dzieje, gdy mamy latarkę, która jest uniwersalna i ma dwa tryby? Ano dzieje się to, że robimy z niej Coś takiego. No i chyba widzicie, jaka jest różnica między typowym lepem a lepem z ledem. To jest dużo bardziej uniwersalne, bo tak naprawdę nie muszę mieć teraz czołówki. Z tą latarką spokojnie mogę chodzić sobie po lesie. No a z tą? No a ta latarka w nocy na niewiele się zda, bo teraz nie jest jeszcze aż tak ciemno, ale no nagrywam to teraz, żeby było jeszcze coś widać, bo tak to byłaby totalnie noc i musiałbym doświetlać czołówką. To jest po prostu zabawka. Bez czołówki nie poradzimy sobie, gdy mamy samego lepa w lesie, no bo z takim światłem będzie ciężko iść, pod nogami nie będzie wiele widać. Więc albo latarka z zoomem, albo dwie latarki, czyli czołówka plus latarka do łapy, albo po prostu latarka uniwersalna, która świeci i ledem, i lepem, czyli chociażby taki Astrolux. No i dobra, myślę, że to tyle. Starczy tych testów. Wiecie, o co chodzi, widzicie, jak to świeci. Możecie sami ocenić, czy taka technologia połączona, dwie technologie naraz, czy to dobre rozwiązanie. Według mnie tak, dajcie znać. Dzięki za test i do następnego.